Są tematy, o których wciąż mówi się szeptem. Tematy, które, choć dotyczą niemal każdego z nas, wciąż budzą wstyd, zakłopotanie albo poczucie winy. Jednym z nich jest masturbacja. W moim gabinecie przez lata słyszałam pytania zadawane półgłosem. Pani doktor, czy to grzech? Czy to może zaszkodzić mojemu zdrowiu? A może Bóg się na mnie gniewa, że to robię? Te pytania nie pochodzą tylko od młodych ludzi. Zadają je również dojrzali mężczyźni, kobiety po menopauzie, a nawet małżeństwa, które po wielu latach wspólnego życia zauważyły, że ich potrzeby się zmieniły. I to właśnie te rozmowy, pełne szczerości, ale też lęku, sprawiły, że postanowiłam nagrać ten materiał. Bo wierzę, że zdrowie intymne to nie tylko fizjologia, ale też emocje, przekonania i duchowość. W tym filmie spróbuję więc odpowiedzieć na pytanie, które wielu z nas nosi w sobie od lat. Czy masturbacja naprawdę jest grzechem? A jeśli nie, to czy może szkodzić naszemu zdrowiu, ciału lub duszy? Dzień dobry, tu dr Zofia Nowakowska. Na co dzień zajmuję się zdrowiem intymnym, procesem starzenia się i zachowaniami, które wpływają na nasze relacje, ciało i emocje. Dziś porozmawiamy o temacie, który wciąż budzi wiele emocji – o masturbacji. Niektórzy uważają ją za coś naturalnego i zdrowego, inni widzą w niej grzech lub oznakę słabości duchowej. Prawda jak zwykle leży gdzieś pośrodku. Zdecydowałam się poruszyć ten temat, ponieważ bardzo często słyszę od pacjentów, zarówno mężczyzn, jak i kobiet, pytania pełne niepokoju i wstydu. Niektórzy przychodzą do mnie z przekonaniem, że to, co robią, oddala ich od Boga. Inni obawiają się, że może to wpłynąć na ich zdrowie lub relacje z partnerem. A są też tacy, którzy robią to z przyzwyczajenia, nie zdając sobie sprawy, że w nadmiarze ta praktyka może mieć swoje konsekwencje. Dlatego w tym materiale spróbujemy połączyć dwa światy, duchowy i naukowy, aby odpowiedzieć na pytanie, czy masturbacja naprawdę jest grzechem wobec zdrowia, czy może raczej częścią ludzkiej natury, której nie należy się bać. Ach, i zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj mój kanał i napisz w komentarzu, czy to temat, który kiedyś cię nurtował lub o który boisz się zapytać. Twoje pytania pomagają mi tworzyć treści, które naprawdę są potrzebne. Jeśli uznasz ten film za wartościowy, udostępnij go komuś, kto też może potrzebować tej rozmowy. Kiedy pacjenci po raz pierwszy poruszają temat masturbacji, najczęściej robią to z widocznym napięciem. Nie dlatego, że nie wiedzą, czym jest, ale dlatego, że przez całe życie słyszeli różne, często sprzeczne, komunikaty na jej temat. Jedni pamiętają ostrzeżenia z dzieciństwa. Nie rób tego, bo to grzech. Inni słyszeli, że to niezdrowe, że osłabia, powoduje bezsenność albo nawet prowadzi do uzależnienia. I choć świat się zmienia, to emocje, które towarzyszą temu tematowi, pozostały niemal takie same. Wstyd, poczucie winy, ciekawość i potrzeba zrozumienia.
Jako lekarz zawsze staram się oddzielić mity od faktów, ale też nie zapominać o tym, że człowiek to nie tylko ciało. W moim gabinecie nie ma tematów tabu, jednak rozumiem, że dla wielu osób wychowanych w tradycji chrześcijańskiej pytanie o grzech nie jest błahostką. Dlatego zanim zaczniemy mówić o fizjologii, warto przyjrzeć się emocjom i przekonaniom, które się z tym łączą. Z perspektywy biologii masturbacja to naturalna reakcja organizmu. Nasze ciało zostało zaprojektowane w taki sposób, aby poszukiwać przyjemności. To część mechanizmu przetrwania. Orgazm powoduje wyrzut endorfin i oksytocyny, które poprawiają nastrój, redukują stres i obniżają poziom kortyzolu. To właśnie dlatego wiele osób po takim akcie czuje rozluźnienie, spokój, a nawet lepszy sen. Z punktu widzenia medycyny nie jest to więc coś, co należy potępiać, pod warunkiem, że nie staje się ucieczką od emocji, samotności czy problemów w relacji. Jednak gdy rozmawiam z pacjentami wierzącymi, często słyszę zdanie: Pani doktor, ale przecież Biblia mówi, że to grzech. I wtedy zawsze odpowiadam z pełnym szacunkiem. Biblia nie mówi o masturbacji wprost. W Starym Testamencie pojawia się historia Onana, który wytrysnął nasienie na ziemię, ale kontekst tego wydarzenia był związany z nieposłuszeństwem wobec prawa małżeńskiego, a nie z samym aktem przyjemności. Z biegiem wieków interpretacje zaczęły się mieszać, a Kościół, z troski o moralność, wprowadził bardzo restrykcyjne spojrzenie na ludzką seksualność. Jednak współczesna teologia, podobnie jak współczesna medycyna, coraz częściej mówi o równowadze i intencji. Nie o potępieniu, lecz o zrozumieniu. Bo czym właściwie jest grzech? To nie tylko przekroczenie zakazu, ale przede wszystkim czyn, który oddala człowieka od dobra, od siebie samego, od innych, od Boga. A jeśli ktoś doświadcza masturbacji jako aktu autodestrukcyjnego, jeśli robi to z poczuciem wstydu, przymusu, jeśli towarzyszy temu wewnętrzny konflikt, wtedy rzeczywiście może to być znak, że coś w jego wnętrzu domaga się uzdrowienia. W praktyce lekarskiej często spotykam mężczyzn, którzy przyznają, że sięgają po tę formę rozładowania, bo czują samotność, stres lub brak akceptacji. Czasem jest to sposób na ucieczkę od rozmowy z partnerką, od problemów w małżeństwie, od lęku przed odrzuceniem. Wtedy akt fizyczny staje się symptomem głębszego problemu emocjonalnego. W takich przypadkach nie potępiam, lecz pomagam zrozumieć, co ciało próbuje powiedzieć. Bo ciało nigdy nie działa przeciwko nam. Ono tylko szuka ulgi, nawet jeśli czasem wybiera do tego niezdrowe drogi. Z drugiej strony są też osoby, które przez lata tłumiły swoje potrzeby, wierząc, że porządny człowiek nie powinien czuć pożądania. Często to właśnie one cierpią na najwięcej napięć, bezsenność, lęki, problemy hormonalne, a także trudności w relacjach intymnych.
Kiedy tłumimy energię seksualną, nasz organizm zaczyna reagować napięciem mięśni, spadkiem nastroju, a nawet zaburzeniami hormonalnymi. Dlatego, paradoksalnie, odmawianie sobie przyjemności z powodu lęku przed grzechem może prowadzić do prawdziwego cierpienia psychicznego i fizycznego. Nie chodzi więc o to, by zachęcać do czegoś bezrefleksyjnie, ale by zrozumieć własne ciało i sumienie. Masturbacja sama w sobie nie jest ani lekarstwem, ani przekleństwem. Jest narzędziem, z którego człowiek może korzystać w sposób dojrzały lub destrukcyjny. Wszystko zależy od tego, z jakiego miejsca wewnętrznego to robimy. Czy jest to akt samoakceptacji i troski o ciało, czy może kompulsywne działanie napędzane poczuciem pustki i wstydu? W moim gabinecie wielokrotnie obserwowałam, że kiedy pacjent zaczyna mówić o tym bez lęku, gdy przestaje się obwiniać, jego relacja z samym sobą się poprawia. Ciało przestaje być wrogiem, a zaczyna być sprzymierzeńcem. To pierwszy krok do równowagi. Zrozumieć, że nie jesteśmy stworzeni, by walczyć ze swoim ciałem, ale by je rozumieć i mądrze prowadzić. W kolejnym rozdziale przyjrzymy się temu, co naprawdę mówi nauka. Jak częsta masturbacja wpływa na układ hormonalny, na mózg, na relacje i samopoczucie. I co mówią o tym najnowsze badania, które mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki o tym myślimy. Kiedy zaczynamy rozmawiać o masturbacji z perspektywy nauki, wiele osób jest zaskoczonych tym, jak bardzo fakty różnią się od przekonań, które przez lata krążyły w kulturze i religii. Nauka patrzy na seksualność człowieka nie przez pryzmat wstydu, ale przez pryzmat fizjologii, hormonów, układu nerwowego i psychiki. Zacznijmy od tego, że orgazm jest jednym z najsilniejszych naturalnych mechanizmów regulujących napięcie w ciele. W momencie szczytowania dochodzi do wydzielenia dopaminy, serotoniny, oksytocyny i prolaktyny, hormonów, które odpowiadają za przyjemność, relaks i emocjonalne wyciszenie. To dlatego po masturbacji wiele osób czuje się spokojniejsze, senne lub po prostu bardziej zrównoważone. Nie jest to więc słabość, lecz część biologicznego mechanizmu, który pomaga utrzymać homeostazę, czyli równowagę w organizmie. Z punktu widzenia medycyny umiarkowana masturbacja może przynosić konkretne korzyści zdrowotne. U mężczyzn poprawia krążenie w obrębie narządów płciowych, zmniejsza ryzyko zastojów nasienia i infekcji prostaty. U kobiet poprawia nawilżenie pochwy, zmniejsza napięcie mięśni miednicy, łagodzi bóle menstruacyjne i poprawia jakość snu. Oczywiście, nie jest to lek na wszystko, ale element, który w zdrowym kontekście może wspierać ogólne samopoczucie. Jednocześnie trzeba powiedzieć jasno, nadmiar również może być problemem. Badania pokazują, że nadmierna stymulacja, szczególnie w połączeniu z pornografią, może prowadzić do desensytyzacji układu nagrody w mózgu. Oznacza to, że z czasem potrzeba coraz silniejszych bodźców, by uzyskać ten sam poziom przyjemności.
W efekcie u niektórych osób pojawia się spadek libido, problemy z erekcją, trudności w budowaniu bliskości z partnerem i uczucie emocjonalnego wypalenia. Dlatego ważne jest, by zachować świadomość i równowagę. Rozumieć, że ciało nie jest maszyną, a przyjemność nie powinna być celem samym w sobie, lecz naturalną częścią życia. Często pytam moich pacjentów, po co to robisz? I to pytanie nie ma nic wspólnego z oceną moralną. Chodzi o intencję. Czy robisz to z ciekawości, z potrzeby odprężenia, czy może z samotności, lęku, nudy, stresu? Bo jeśli akt staje się ucieczką od emocji, to nie różni się od mechanizmu, w którym ktoś sięga po alkohol, słodycze czy telefon, by nie czuć. Z punktu widzenia psychologii, masturbacja kompulsywna nie jest problemem seksualnym, lecz emocjonalnym. To sposób regulacji napięcia psychicznego. Dlatego w medycynie mówi się dziś coraz częściej o świadomej masturbacji, nie jako o grzechu czy obowiązku, lecz jako o narzędziu poznania własnego ciała. Nie chodzi o ilość, ale o jakość kontaktu z sobą. Wiedza o tym, co sprawia nam przyjemność, może pomóc w relacjach z partnerem, w budowaniu zaufania i komunikacji. Zresztą wiele terapii par opiera się właśnie na tym, by ludzie uczyli się mówić o swoich potrzebach bez wstydu i lęku. Ale tu pojawia się druga część pytania, co mówi sumienie? Bo nawet jeśli nauka daje zielone światło, to w człowieku wciąż może pozostać poczucie winy. To naturalne. Nasza psychika jest złożona, a wartości, które w nas zakorzeniono, często są głęboko powiązane z tożsamością. Nie można więc po prostu powiedzieć, to nic złego, przestań się przejmować. Takie słowa niczego nie rozwiązują. Człowiek potrzebuje czasu, by pogodzić rozum i wiarę i znaleźć własną definicję czystości, grzechu i zdrowia. W moim gabinecie spotkałam wiele osób, które przez lata zmagały się z tym wewnętrznym konfliktem. Niektórzy przestali całkowicie podejmować aktywność seksualną, wierząc, że to jedyna droga do czystości. Inni z kolei wpadli w spiralę wstydu i kompulsji. Robili to, a potem modlili się, by Bóg im wybaczył. Z czasem zaczynali nienawidzić własnego ciała, jakby było źródłem zła. A przecież ciało nie jest wrogiem duszy. To narzędzie życia, które otrzymaliśmy po to, by doświadczać, czuć, tworzyć więź i miłość. Współczesna psychologia duchowości coraz częściej podkreśla, że zdrowa religijność nie polega na potępianiu ciała, lecz na jego integracji z duchowością. W praktyce oznacza to, że akt masturbacji nie musi być moralnie negatywny, jeśli towarzyszy mu świadomość, wdzięczność i spokój. Problem pojawia się wtedy, gdy w tle jest wstyd, przymus, poczucie winy lub uzależnienie. Sumienie, tak jak ciało, daje sygnały. Jeśli po takim akcie czujesz ulgę i spokój, to znak, że jest w tym harmonia. Jeśli czujesz smutek, wstyd, złość, to znak, że w środku toczy się konflikt, który warto przepracować. Najlepiej z terapeutą lub duchownym otwartym na rozmowę. Niektórzy duchowni, z którymi współpracuję, mówią bardzo mądrą rzecz. Nie chodzi o to, by człowiek nigdy nie upadał, ale by rozumiał, po co wstaje.
To zdanie idealnie oddaje równowagę między nauką a sumieniem. Bo zdrowie seksualne nie polega na perfekcji, lecz na świadomości, uczciwości wobec siebie i drugiego człowieka. Warto też pamiętać, że dla osób starszych temat ten bywa jeszcze trudniejszy. Wychowywani w surowszych czasach, z religijnym wychowaniem i tabu wokół ciała, często nie potrafią spojrzeć na własną seksualność bez wstydu. A jednak to właśnie oni najbardziej potrzebują rozmowy o tym, że pragnienie nie znika z wiekiem. Zmienia się forma, rytm, potrzeby, ale seksualność jest częścią zdrowia do końca życia. Tłumienie jej w imię przyzwoitości często prowadzi do frustracji, lęku i problemów zdrowotnych. Dlatego najważniejsze, co możemy zrobić, to uczyć się rozumieć własne sumienie, a nie tłumić je. Nauka pokazuje, jak funkcjonuje ciało. Wiara pokazuje, jak dbać o duszę. A mądrość człowieka polega na tym, by jedno i drugie prowadziło go w stronę dobra, a nie w stronę lęku. W kolejnym rozdziale porozmawiamy o tym, jak znaleźć równowagę między ciałem a duszą. Jak praktycznie żyć w zgodzie z sobą, nie rezygnując z duchowości ani ze zdrowej intymności. Kiedy rozmawiam z pacjentami o równowadze między ciałem a duszą, często słyszę westchnienie. Pani doktor, ja już sam nie wiem, co jest dobre, a co złe. I to jest bardzo szczere zdanie, bo większość z nas nie potrzebuje surowych zakazów ani naukowych wykresów. Potrzebuje spokoju wewnętrznego. Tego momentu, w którym przestajemy walczyć z własnym ciałem i zaczynamy je rozumieć. Wbrew pozorom masturbacja nie jest tylko fizycznym aktem. Dla wielu ludzi to sposób na kontakt z samym sobą, z emocjami, napięciem, samotnością. Nie chodzi więc o to, by ją zakazać czy zalecać. Chodzi o to, by wiedzieć, dlaczego to robimy i jak to na nas wpływa. Ciało jest jak instrument. Jeśli go nie słuchamy, zaczyna grać fałszywie. Zaczyna wysyłać sygnały w postaci napięcia, frustracji, bólu czy problemów z erekcją. Dusza z kolei reaguje wstydem, poczuciem winy lub obojętnością. Dlatego pierwszym krokiem do równowagi jest świadomość. Zauważenie, kiedy ciało czegoś potrzebuje, a kiedy próbuje tylko zagłuszyć emocje. W psychologii seksualnej istnieje pojęcie intymności z samym sobą. To stan, w którym człowiek potrafi być w ciszy, bez oceniania się, z akceptacją swojego ciała takim, jakie jest. Nie potrzebuje udowadniać niczego nikomu, ani partnerowi, ani Bogu. I właśnie w takim stanie masturbacja, jeśli się pojawia, nie jest ucieczką, lecz naturalnym wyrazem bliskości z samym sobą. Ale co zrobić, gdy czujemy, że coś jest nie tak? Że z jednej strony ciało domaga się przyjemności, a z drugiej sumienie nie pozwala cieszyć się nią bez lęku? Wtedy proponuję, by zamiast tłumić, nauczyć się słuchać. Nie karać siebie, ale obserwować. Co czuję przed aktem? Co czuję po? Czy to przynosi mi spokój, czy raczej pustkę?
Te pytania otwierają drzwi do głębszej samoświadomości. Jeśli ktoś czuje, że masturbacja stała się przymusem, że nie potrafi zasnąć, jeśli tego nie zrobi, że myśli o tym cały czas, że potrzebuje coraz mocniejszych bodźców, to znak, że ciało próbuje powiedzieć: zatrzymaj się. Wtedy warto porozmawiać ze specjalistą. Nie dlatego, że to grzech, ale dlatego, że może to być mechanizm ucieczki od emocji, które proszą o uwagę, stres, poczucie samotności, brak sensu. Nie można leczyć ciała, jeśli nie leczy się duszy. I odwrotnie. Z drugiej strony spotykam też osoby, które przez lata żyły w przekonaniu, że każda forma przyjemności cielesnej jest nieczysta. To właśnie one często mają największy problem z bliskością, z dotykiem, rozmową o potrzebach, spontanicznością. W ich ciele zapisany jest strach przed grzechem, który blokuje radość z relacji. A przecież Bóg, niezależnie od tego, jak go rozumiemy, stworzył człowieka z ciałem, które potrafi czuć przyjemność. Nie po to, byśmy cierpieli, ale byśmy kochali świadomie. Wielu moich pacjentów, zwłaszcza po 50, odkrywa to dopiero teraz. Kiedy dzieci dorosły, a w małżeństwie pojawiła się cisza, zaczynają pytać: czy ja jeszcze mogę czuć? I wtedy mówię: oczywiście, że tak. Bo seksualność nie kończy się z wiekiem. Zmienia się, dojrzewa, staje się głębsza, pod warunkiem, że pozwolimy jej istnieć. Dlatego trzecim krokiem do równowagi jest pojednanie z własną duchowością. Nie trzeba wybierać między wiarą a biologią. Można traktować ciało jak świątynię. Nie poprzez zakazy, ale przez troskę. Troskę o higienę, sen, jedzenie, bliskość, rozmowę, emocje. Kiedy zaczynamy dbać o siebie z miłością, nie z lęku, wtedy każde działanie, nawet to najbardziej intymne, nabiera innego sensu. W mojej pracy często polecam pacjentom prostą praktykę. Zanim dotkniesz swojego ciała, zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie pytanie. Czy robię to z miłości do siebie, czy z potrzeby ucieczki? Ta mała różnica zmienia wszystko. Bo jeśli robisz to z miłości, nie ma w tym winy. Jest spokój, akceptacja, życie. Niektórzy moi pacjenci łączą ten moment z modlitwą lub medytacją. Nie z poczucia obowiązku, ale z potrzeby jedności ciała, duszy i umysłu. I to jest właśnie ta równowaga, o której tak trudno mówić, a której wszyscy pragniemy. Bo kiedy człowiek żyje w zgodzie z sobą, nie potrzebuje skrajności. Nie musi ani uciekać w nadmiar, ani tłumić wszystkiego w sobie. Zaczyna po prostu być, z czułością i szacunkiem do własnego życia. Wreszcie nie można zapominać o relacjach. Człowiek jest istotą społeczną, a seksualność jest jednym ze sposobów budowania więzi. Rozmowa z partnerem o potrzebach, lękach i pragnieniach to fundament zdrowia intymnego. Im bardziej potrafimy mówić o tym otwarcie, tym mniej musimy uciekać w samotne nawyki. Bliskość to nie tylko dotyk, ale też słowo, spojrzenie, obecność. I jeśli w związku panuje szczerość, masturbacja przestaje być problemem. Staje się po prostu jednym z elementów życia, który nie zagraża miłości, lecz ją uzupełnia.
Podsumowując, równowaga między ciałem a duszą to nie stan doskonałości, lecz proces akceptacji. To droga, na której uczymy się rozumieć, że w każdym z nas istnieje potrzeba przyjemności i potrzeba sensu. Jedno bez drugiego prowadzi do pustki. Dlatego warto łączyć duchowość z troską o ciało. Zrozumieć, że nie ma zdrowia fizycznego bez zdrowia emocjonalnego i odwrotnie. Kiedy człowiek przestaje się wstydzić, zaczyna się rozwijać. A kiedy patrzy na swoje ciało nie jak na źródło grzechu, ale dar, którym trzeba się opiekować, wtedy dopiero doświadcza prawdziwej wolności. Kiedy kończę takie rozmowy w gabinecie, zawsze widzę ten sam wyraz twarzy u moich pacjentów. Ulgę. Ulgę, że można o tym mówić bez wstydu, bo temat masturbacji, choć tak ludzki i powszechny, przez lata był przykryty milczeniem. A milczenie, jak wiemy, rodzi lęk, poczucie winy i samotność. Dlatego chciałabym, żebyś po tym materiale zapamiętał jedno. Twoje ciało nie jest twoim wrogiem. Nie zostało stworzone, by cię kusić, lecz by ci służyć, byś mógł doświadczać życia w pełni, z miłością, szacunkiem i świadomością. Masturbacja sama w sobie nie czyni człowieka ani lepszym, ani gorszym. To, co ma znaczenie, to intencja. Skąd płynie to działanie i dokąd cię prowadzi. Jeśli jest w tym ciekawość, spokój i troska o zdrowie, nie ma w tym winy. Jeśli jest przymus, pustka, wstyd, to znak, że warto się zatrzymać i posłuchać siebie głębiej. Nie po to, by się karać, ale by zrozumieć, czego naprawdę potrzebujesz. Jako lekarz i kobieta wierząca w sens życia w harmonii, mogę ci powiedzieć jedno. Równowaga między ciałem a duszą jest możliwa. Nie wymaga doskonałości, tylko odwagi, by być ze sobą szczerym. I im bardziej poznajesz siebie, tym bardziej stajesz się wolny. Od lęku, od poczucia winy, od cudzych oczekiwań. Jeśli ten film pomógł ci spojrzeć na siebie z większym zrozumieniem, będę wdzięczna, jeśli zostaniesz ze mną na dłużej. Zasubskrybuj mój kanał, napisz w komentarzu, co najbardziej cię poruszyło, albo jakie pytanie chciałbyś, żebym poruszyła w kolejnych materiałach. I przede wszystkim podziel się tym filmem z kimś, komu może on pomóc zrozumieć, że zdrowie intymne to nie wstyd, ale troska o siebie. Bo dbanie o ciało i duszę to nie grzech. To wyraz miłości, tej najważniejszej do samego siebie.